Opowiedział też niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Dzisiejsza Ewangelia rozgrywa się w świątyni, gdzie możemy zaobserwować modlitwę dwóch osób, faryzeusza i celnika. W naszym ujęciu, kiedy była czytana Ewangelia, mogliście widzieć jedną osobę, przez co chcieliśmy pokazać, że i osoba faryzeusza, i osoba celnika jest w nas. Nie wiem, jak to wygląda u Was w życiu, natomiast wiem, że ja mam takie dni, w których jak jestem mocno zadowolona z siebie, że coś mi się udało, że coś osiągnęłam i że to tylko jest moja zasługa. Ale są też takie dni, w których jak ten celnik widzę tylko to, co najgorsze we mnie, że do niczego się nie nadaję, że jestem beznadziejna i że widzę w sobie tylko właśnie to, że ciągle upadam i że ciągle zawodzę siebie, innych, no i Pana Boga.
Ja tutaj widzę takie spojrzenie Pana Boga, który chce nam powiedzieć, że ta druga postawa, postawa celnika jest bardziej właściwa w naszym życiu. To znaczy, że mamy przede wszystkim skupiać się na Bogu, na tym, żeby On był w centrum naszych wydarzeń, że Jego łaska jest najważniejsza. I wtedy, mając taką perspektywę, jesteśmy bliżej Niego.
I wtedy nie porównujemy siebie do innych. Bo kiedy mamy postawę faryzeusza, to tak naprawdę wydaje nam się, że jesteśmy lepsi od innych, bo to sami zapracowujemy na swoje zbawienie. Ja jestem wtedy w centrum, moje działania są najważniejsze, stawiam się trochę w roli Pana Boga. A Bóg chce mi powiedzieć nie. Ty masz widzieć to, że wszystko dostajesz od Boga. Wszystko jest Jego darem. I ta łaska jest najważniejsza. Oczywiście trzeba pracować, współpracować z tą łaską, ale Pan Bóg ma być w centrum mojego życia, w centrum moich wydarzeń. I wtedy tak naprawdę rozwijam się. Wtedy jestem zdany na Niego, tak naprawdę jestem przez Niego wyciągany z różnych kłopotów. Bo kiedy tylko skupiam się na sobie, na swojej pracy, to tak naprawdę wydaje mi się, że jestem lepszy od innych i nie widzę swojego grzechu. A celnik właśnie widzi swój grzech i oddaje ten grzech Panu Bogu i może być przez to zbawiony. Jezus może działać w jego życiu.
Dlatego zapraszamy Cię dzisiaj do tego, żebyś oddawał swoje grzechy, swoje słabości właśnie w ręce Pana Boga, który jest w stanie to przemienić, a co najważniejsze, to On może nas tylko zbawić.